Ostatni odcinek naszej wizyty w laboratoriach Zakładu Technologii Wody i Inżynierii Środowiska Zachodniopomorskiego Uniwersytetu Technologicznego w Szczecinie poświęcimy pracom analitycznym, które niejednokrotnie stanowią najbardziej żmudną część pracy nad oczyszczaniem wody i ścieków. Wykorzystywane do nich urządzenia, jak zobaczymy w dzisiejszym odcinku, czasem są wyjątkowo niepozorne, ale są i takie, które przypominają na pierwszy rzut oka laboratorium kosmiczne. Zapraszamy do laboratorium.
Pracuję z, generalnie rzecz biorąc, z materiałami węglowymi porowatymi, takimi, które są zdolne do tego, ażeby gromadzić, zagęszczać na swojej powietrz- powierzchni zanieczyszczenia, zarówno te występujące w gazach, na przykład w powietrzu, przede wszystkim w powietrzu, a także i w cieczach, przede wszystkim w wodzie, bo <clears throat> to jest moja podstawowa dziedzina, którą się zajmuję.
Zajmuje się pan czymś, co możemy chyba nazwać swego rodzaju recyklingiem dla potrzeb również oczyszczania wody, prawda?
Owszem, bo aktualnie w tej chwili, czy w przeciągu ostatnich lat, dokładnie około trzech, pracuję nad sposobem przetworzenia odpadowego materiału, jakim jest ten, z którego wytwarza się butelki, popularnie zwany P E T, politereftalan etylenu, który pod wpływem temperatury <clears throat> ulega rozkładowi z wytworzeniem materiału węglowego i ten wytworzony materiał węglowy w towarzystwie czy w obecności innych dodatkowych związków chemicznych czy materiałów również odpadowych, jak na przykład popiół, który, popiół lotny, który otrzymujemy z, choćby z elektrowni Dolna Odra, ulega pewnym przemianom takim, że mm, wspomniany węgiel uzyskuje porowatość, a tym samym staje się materiałem chłonnym, między innymi dla zanieczyszczeń. Jeden z podstawowych y, instrumentów, że tak powiem, dosyć uniwersalne urządzenie, które nazywa się termowagą, czy też termograwimetrem. Służy to e, zazwyczaj do tego, przynajmniej w mojej pracy, do tego, żeby sprawdzić czy przewidzieć, w jaki sposób materiał podczas otrzymywania będzie zachowywał się wraz ze zmieniającą się temperaturą, a otrzymywanie tego typu materiałów, o których mówiłem, materiałów węglowych, to są temperatury rzędu sześćset do około tysiąca stopni. Towarzyszy temu zmiana masy, a termowaga, którą Państwo tutaj widzicie, to właśnie to urządzenie które do tego służy. Jak sama nazwa wskazuje, jest to połączenie pewnych technik termicznych, stąd termo, z technikami grawimetrycznymi, a więc waga, bardzo wysokiej dokładności instrument mierzący zmiany masy rzędu jednej tysiącznej miligrama, a więc zdecydowanie dokładniej niż typowe wagi analityczne. Instrument specjalnie prosty nie jest. Jest instrumentem bardzo delikatnym, wymaga pewnego przygotowania do tego, żeby można było go obsługiwać, ale zasada działania jest prosta. Mamy piec, który jest częścią ruchomą, sterowaną przy pomocy oprogramowania i odpowiednich sterowników. Mamy miejsce na umiejscowienie próbek badanych, czyli jeżeli umieścimy próbkę w termowadze, możemy ją zamknąć, co czynię niniejszym. Przy pomocy oprogramowania współpracującego z tym aparatem ustawiać się, ustawiamy zazwyczaj jakiś program temperaturowy, według którego piec jest ogrzewany. Do tego wszystkiego doprowadzane są gazy z butli, gazy przeważnie wysokiej czystości, przepływające przez regulatory przepływu i dalej do spektroskopów podczerwieni. I jednocześnie, jeżeli oba aparaty pracują, monitorujemy zmiany masy próbki wraz z temperaturą, do tego jeszcze efekty termiczne towarzyszące poszczególnym przemianom, o ile one zachodzą, oraz analizujemy gazy wydzielające się z próbki, które specjalną ogrzewaną rurą kierowane są do komory pomiarowej spektroskopów podczerwieni. Na podstawie uzyskiwanych widm jesteśmy w stanie określić, jakie pod względem chemicznym i ilościowym gazy są w trakcie procesu wydzielane z konkretnej próbki. Dodam, że ten aparat połączony jest z dodatkowym urządzeniem, <clears throat> którym jest spektroskop pracujący w podczerwieni. To jest spektroskop nowoczesny z transformacją Fouriera, która <clears throat> dostarcza pewnych dodatkowych udogodnień, a wszystko to służy do tego, ażeby można było ewentualnie analizować pod względem chemicznym jakościowo oraz ilościowo gazy, które ewentualnie mogą wydzielać się podczas preparowania materiałów. Wszystko to na skalę laboratoryjną dzieje się w początkowych etapach, a dalsze etapy, to znaczy produkcję czy otrzymywanie większych partii materiałów, to już nie w tym urządzeniu, ale w piecach, które są w innym laboratorium, które potrafią, czy przy pomocy których uzyskujemy próbki o większej masie, które z kolei są testowane jako przyda- pod względem przydatności do oczyszczania zarówno wody, jak i powietrza, jako podstawowe dwa media, które oczyszczamy.
Gdybyśmy chcieli w skrócie przedstawić etapy tej pracy, o której mówiliśmy.
No, jak zawsze na początku materiał trzeba przygotować, a przygotowanie poprzedzone są, przygotowania poprzedzane są pewnymi badaniami, o których pokrótce wspomniałem. Następnie w większej skali y, nasze adsorbenty są preparowane przy użyciu czy w, w odpowiednich programowalnych piecach, w odpowiednich atmosferach. W ten sposób uzyskujemy coś, co zwykle w moim przypadku wygląda jak czarny proszek gołym okiem, pod mikroskopem już troszeczkę inaczej, a stosując pewne inne techniki można określić pewne inne właściwości zarówno fizyczne, jak i chemiczne. Taki materiał, żeby stwierdzić, czy on działa dobrze, musi być przetestowany pod kątem przydatności do, usuwa- do usuwania pewnych zanieczyszczeń. Bardzo często pierwsze testy prowadzone są na jakichś zanieczyszczeniach wody albo powietrza modelowych, czyli mamy konkretny czysty związek, roztwór wodny, wsypujemy odrobinę tego adsorbentu i patrzymy, czy stężenie danego zanieczyszczenia maleje, i do tego celu służy cała masa różnych innych aparatów, które wykorzystujemy nie tylko w naszym laboratorium, ale i w innych, które są również w naszym instytucie. Jednym z takich urządzeń jest chromatograf jonowy, który służy do tego, ażeby stwierdzać, oznaczać stężenia różnych związków w cieczach.
Pokażmy, jak działa chromatograf.
Jak działa chromatograf? To jest urządzenie, które jest znowu zasada działania bardzo prosta. Po pierwsze, żeby zacząć analizę, musimy przygotować procedurę postępowania z próbką. Różne są dla różnych związków, niemniej przy użyciu chromatografu cieczowego próbka na samym początku musi być pobrana na, tak, na element chromatografu, który nazywa się kolumną chromatograficzną, na której to kolumnie e, związki zawarte w cieczy są rozdzielane. I pod, wskutek przepływu fazy, która nazywa się fazą ruchomą, e, ten rozdział następuje i kolejno po, w pewnych sekwencjach czasu, niekoniecznie równych, ale poszczególne związki zawarte w cieczy docierają do kolejnego urządzenia Całości, które to urządzenie jest detektorem, a więc urządzeniem zdolnym do tego, ażeby wykryć to zanieczyszczenie, co objawia się w postaci tak zwanego piku chromatograficznego, dzięki czemu można stwierdzić, jakie to zanieczyszczenie w wodzie czy w innej cieczy było zawarte i w jakiej ilości. Do testowania naszych materiałów wykorzystywany jest również inny chromatograf, mianowicie chromatograf gazowy, a służy on do badania stężeń zanieczyszczeń zarówno w próbkach ciekłych, jak i gazowych. Ten akurat aparat, który Państwo widzicie, jest wyposażony w spektrometr masowy, który jest dodatkowym dużym urządzeniem, które służy w tym w całości jako detektor. Jedno z podstawowych urządzeń, w których preparujemy nasze materiały, to piec rurowy programowalny, którego przykład Państwo widzicie akurat tutaj. Mamy również inne piece, mianowicie jeden jeszcze większy i jeden trochę mniejszy, służące do tego samego celu. Niemniej do otrzymywania materiałów w różnych skalach, generalnie rzecz biorąc. Co jeszcze w laboratorium można zobaczyć, to kolejne instrumenty służące do tego, ażeby można było testować nasze materiały pod względem przydatności do usuwania zanieczyszczeń z wody, jak i z powietrza. Mamy tutaj dwa spektrofotometry pracujące w zakresie promieniowania U V i W I S. Te czerwone urządzenia to kolejne trzy chromatografy gazowe służące do analizy, akurat w tym wypadku do analizy stężenia węglowodorów, które są otrzymywane przez inne osoby w wyniku procesu fotokatalitycznego, gdzie aparaturę można zobaczyć, jak to się dzieje, przy czym myślę, że tutaj powinna być jakaś inna osoba do tego, żeby ten sprzęt omówić.
Omówić.
Niemniej wszystko to pracuje w obecności promieniowania nadfioletowego, gdzie z kwasu octowego otrzymywane są węglowodory, które mogą służyć jako potencjalne paliwo. Podstawowym wyposażeniem służącym do codziennego użytku w naszym laboratorium są jeszcze inne urządzenia, suszarki, zarówno ta biała, zwykła, pracująca pod ciśnieniem atmosferycznym, jak i próżniowa, piętrowa, a także cała masa innych urządzeń, jak na przykład y, układ do otrzymywania ultraczystej wody, w tej chwili akurat naprawiany przez pana serwisanta, wirówki, cała masa komputerów, lampy, Piece inne, w tym muflowy, wyciągi i dużo innego sprzętu, który może wyglądać niepozornie, ale jest często bardzo użyteczny.
To jest laboratorium spektroskopii elektronowych. Urządzenie nazywa się spektrometrem elektronowym do badań fizykochemii powierzchni i służy przede wszystkim do badania zupełnie zewnętrznych warstw powierzchniowych ciał stałych. To oznacza, że tym aparatem możemy oglądać i badać zaledwie jeden, trzy, cztery atomy, które są na samej powierzchni ciała stałego i wszystkie związane z tym zjawiska. Najwięcej informacji uzyskujemy o takich zjawiskach jak luminescencja, jak reakcje powierzchniowe przez katalizatory przyspieszane, czy też różnego typu reakcje chemiczne zachodzące, czy służące do rozkładu cząsteczek, na przykład w ochronie środowiska, na przykład przy rozkładzie zanieczyszczeń w wodzie, do rozkładu zanieczyszczeń gazowych. I tutaj wewnątrz instaluje się odpowiedni materiał, bada się go pod, pod względem składu chemicznego, rea- mechanizmów reakcji i otrzymujemy informacje, które pozwalają nam na, na ocenę jego aktywności, na ocenę jego przydatności w aplikacjach praktycznej, pra, pra, praktycznym za, zastosowaniu. Materiałami, które tutaj badamy, to są przede wszystkim e, wszelkiego typu katalizatory, luminofory, czyli związki, które, które świecą naturalnie lub też pod wpływem pewnych czynników zewnętrznych, e, oraz wszelkiego e, różnego typu materiały nanokrystaliczne, mikrocząsteczkowe, gdzie wielkość atomowa jest właśnie tym wyznacznikiem ich e, pozytywnych, praktycznych zastosowań.
W naszym instytucie jest wiele różnych prac prowadzonych, ale w dzisiejszym programie chcieliśmy Państwu pokazać tylko te najbardziej istotne dotyczące oczyszczania praktycznie wody, bo jeszcze jest cały problem związany z oczyszczaniem ścieków, który też rozwiązujemy w instytucie, problem produkcji katalizatorów do syntezy amoniaku, zagadnienia związane z syntezą amoniaku, produkcja katalizatorów. Mamy wdrożenia przemysłowe w tej materii, również w oczyszczaniu ścieków wdrażamy pewne rozwiązania. Następnie jedna z grup zajmuje się nawozami sztucznymi, pani profesor Grzmil. Tego wątku dzisiaj też nie podejmowaliśmy. Jest to bardzo interesująca rzecz. Interesują się z tym, tym zwłaszcza młodzi ludzie, którzy chcą w przyszłości e, pracować e, w gospodarce rolnej, ogólnie rzecz, rzecz mówiąc, czy w ogrodnictwie.
czterdzieści pięć minut nie wystarczy, jak widać, na pokazanie wszystkich aspektów pracy naukowców Zakładu Technologii Wody i Inżynierii Środowiska. Praca wydziału przyczynia się do tego, abyśmy wszyscy mogli cieszyć się czystym środowiskiem naturalnym.